Paszporty Polityki sponsorują Bank PKO SA, Samsung, PZU, mecenasi polskiej kultury.
W kinie polskim jest całe mnóstwo różnych nagród. Są lwy, są orły, kaczki i inne ptactwo. A teraz pora na nagrodę polityki, czyli paszporty. Paszporty polityki. Jest to nagroda obiektywna, proszę Państwa, bezinteresowna, uczciwa zawsze.
No właśnie, nie nagrodziliśmy nominacjami twórców komedii romantycznych, ani filmów historycznych, których w tym roku trochę było,
Ani adaptacji sztuki Fredry.
trochę ich tutaj było za mało.
W kinie polskim nie jest źle, chociaż ten postęp ilościowy nie zawsze idzie w parze z postępem jakościowym. Można chyba już mówić wręcz o takim pęknięciu. Jest taki wyraźny nurt komercyjny, dosyć taki głupkowaty. Te wszystkie filmy, które są lansowane jako wydarzenia kwartału czy weekendu, to jest to kino takie ambitne, poszukujące.
Nominowanych poznaliśmy dzięki obliczeniom arytmetycznym, ponieważ zaprosiliśmy tutaj najwybitniejszych polskich krytyków filmowych, aby właśnie oni wskazali swoje typy. Policzyliśmy te ich głosy i wyszło nam, że właśnie trzy znakomite nazwiska, które się w tym roku przewijały najczęściej, te nominacje otrzymały. Przede wszystkim warto wymienić Pawła Salę, dlatego że on już jest takim późnym debiutantem, bo ponad 50-letnim. To jest też ewenement w naszej historii paszportowej, że tak sędziwego, nazwijmy to w cudzysłowie, młodego twórcę wyróżniamy nominacją, no ale ponieważ zrobił swój pierwszy film, Teresę od kotów, i to jest znakomity film, który otrzymał między innymi wyróżnienia na festiwalu w Karlowych Warach, no i jeszcze parę innych. To jest rzeczywiście bardzo udany film, bardzo udany debiut i myślę, że ten autor będzie tutaj rokował nam na przyszłość.
Oczywiście oprócz Sali jest Martin Wrona, autor filmu Chrzest. To jest film jeden chyba z ciekawszych ostatniego sezonu. W ogóle Wrona robi takie kino gatunkowe, bardzo męskie, ale zarazem też mimo protestów feministek, to w tym kinie jest też bardzo istotna rola kobiet. Tak jest i tutaj. Film pokazuje nie tylko rzeczywistość, jak pisali niektórzy krytycy, bandycką, ale pokazuje kawałek takiej tej Polski, która też jest. A ponadto film jest świetnie zrobiony, świetnie zagrany. Dwie wielkie role chłopaków, czyli Zieliński i Schuchardt. W ogóle ci nasi nominanci, właściwie wszyscy, oni umieją wybrać aktorów i umieją z nimi pracować. To jest też wielki plus tego kina.
A najmłodszym naszym nominantem jest Marek Lekki, artysta, filmowiec ze Śląska, który zadebiutował znakomitym filmem Moje Miasto, natomiast teraz został nominowany do Paszportu za film Erratum. Równie udany, równie poetycki, równie wzruszający o takiej trudnej relacji, czy też przyjaźni ojca i syna, bardziej syna i ojca, która to przyjaźń została na lata zerwana. I ten film opowiada właśnie o próbie ponownego kontaktu pomiędzy tymi osobami. To jest wspaniały jakby taki pokaz kunsztownej reżyserii z wybitnymi kreacjami aktorskimi, między innymi
I Kotys.
Kota i Kotysa, dwóch znakomitych aktorów, którzy naprawdę w tym filmie grają na takich dużych zbliżeniach, na dużych emocjach i to się czuje i to przechodzi na widza.
I właśnie teraz co łączy tych naszych trzech nominowanych? No, po pierwsze, to jest kino perfekcyjne, to są filmy dobrze napisane, dobrze zrealizowane, dobrze zmontowane. To jest taki produkt kategorii luks, na pokaz, na festiwale. Ponadto, no, właściwie akcja każdego z tych filmów dzieje się w tej Polsce tu i teraz. Nawet jeżeli to jest jakaś szcząstka bandycka, jakaś nisza, to jest w niej obraz też naszych czasów. I wreszcie nasi twórcy, których wybraliśmy, oni wierzą w inteligencję widza, a to w Polsce jest rzadkość. A my też wierzymy w to, że widz jest często mądrzejszy od tych filmów, które mają takie wielkie nagłośnienie i reklamę.
Czyli nominowaliśmy filmy artystyczne, autorskie, obiecujące na przyszłość w stosunku do reżyserów oraz twórców.
I do oglądania, proszę Państwa, i do oglądania. To jest kino ambitne, a zarazem do oglądania, właściwie ideał.
A kto wygra, przekonamy się już w styczniu, kiedy ujawnimy laureatów.
Tak jest, będą rozstrzygnięcia, proszę Państwa, podczas gali końcowej, która się odbędzie 18 stycznia w Teatrze Wielkim w Warszawie. Będzie transmisja w telewizji. Zapraszamy.
Zapraszamy.
Paszporty Polityki sponsorują Bank PKO SA, Samsung, PZU, mecenasi polskiej kultury.